Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj Was do obejrzenia, do wysłuchania horoskopu przepowiedni na miesiąc maj 2019 roku dla wszystkich znaków zodiaku. Filmiki te będę nagrywać pojedynczo dla każdego znaku zodiaku. Troszeczkę będą się różnić niż te, które do tej pory umieszczałam na swoim kanale. Spróbuję bardziej obszernie spojrzeć na Wasz znak, jakie możliwości macie na ten następny miesiąc, na ten miesiąc maj, z czym możecie się zmierzyć, co Was może zaskoczyć. Zwrócę uwagę na sytuację zawodową, osobistą, na zdrowie. Zobaczę, na co Wy powinniście zwrócić uwagę, tak aby ten miesiąc po prostu był jak najbardziej korzystny dla Was. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, nie z każdym z Was będzie to rezonować, aczkolwiek mam nadzieję, że wielu z Was pomoże troszkę przyjrzeć się temu, co się dzieje w Waszym życiu. Zapraszam Was do kontaktu ze mną, jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytanie. A teraz przechodzimy już do czytania następnego znaku. A teraz zapraszam osoby spod znaku Strzelca. Jest to czytanie dla Was na maj 2019 rok. Jak widzicie, karty przeszykowałam poza kamerą. Pozwala mi się to skupić, ale i dla Was będzie ten filmik po prostu szybciej przebiegał. Z czym wchodzicie w ten miesiąc maj? Pojawia mi się karta brama. Karta, która pokazuje, że potrzebujecie zmiany. To tak jakbyście czuły gdzieś w środku siebie, że nie jesteście w tym miejscu, co byście chciały, co byście chcieli. Ewentualnie, że potrzebujecie po prostu jakiejś zmiany w swoim życiu. Mam wrażenie, że czujecie to, ale nie bardzo wiecie właściwie, co to mogłoby być, co to za zmiana mogłaby być, w którą stronę moglibyście się udać. Myślę, że tutaj sfera finansowa dla Was jest w tej chwili bardzo istotna. Przede wszystkim myślę, że to gdzieś te sprawy uczuciowe spychacie na dalszy plan, ale myślę, że dlatego, że uważacie, że łatwiej Wam będzie odnaleźć się czy zadziałać w sferze finansowej niż osobistej. To tak jakbyście bali się troszkę bólu, bali się emocji i dlatego tutaj większość z Was będzie, czy uważa, że łatwiej będzie coś zmienić, czy coś zadziałać właśnie w sferze zawodowej. A jak ta sfera zawodowa na maj tu się pokazuje?
Uważam, że dużo możliwości jest przed Wami. Jeżeli szukacie pracy, karty mi tutaj pokazują, że przede wszystkim, żebyście, jeżeli idziecie już na jakieś spotkanie, na rozmowę, spróbujcie być sobą. Nie próbujcie dostosowywać się, nie wiem, do otoczenia. Nie grajcie, dlatego że to wyjdzie, że ta osoba, która z Wami będzie rozmawiać, ona to zobaczy. Spokój, dystans. Myślę, że to są te cechy, które w tej sferze zawodowej powinniście w tym miesiącu mieć na uwadze. Trójka monet wskazuje mi tutaj, jest to karta pracy, karta sukcesu, jest to także karta, która pokazuje możliwe jakieś awanse, możliwe podwyżki. Także generalnie to Wasze założenie, żeby tą sferę zawodową poprawić w tym miesiącu, uważam, że uda Wam się to jak najbardziej. Tutaj też potrzeba rozmów. Jeżeli szukacie tej pracy, zacznijcie rozmawiać, zacznijcie mówić swoim znajomym, że właśnie, że szukacie. I myślę, że właśnie poprzez takie rozmowy ta odpowiednia propozycja dla Was przyjdzie. Sfera uczuciowa. Tak jak mówiłam, to spychacie trochę na dalszy plan. Mam wrażenie, że te problemy w Waszych związkach zamiatacie pod dywan. Próbujecie odnaleźć się w tej sytuacji, ale bardziej na zasadzie, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No, powiem tak, na miesiąc, dwa, może pół roku, może taka postawa uda się, żebyście się w tym odnalazły, ale na dłuższą metę prędzej czy później tymi problemami trzeba będzie się zająć. Niektórzy z Was, mam wrażenie, w tym miesiącu przełamią się do tego, żeby zacząć mówić, co mi się nie podoba, co bym chciała zmienić w tym związku. I mam wrażenie, że część z Was może nawet decydować się na takie poważne kroki. Ale właśnie, jeżeli starczy Wam odwagi, jeżeli gdzieś nie będziecie udawać same przed sobą, sami przed sobą. Jeżeli szukacie partnerstwa, tutaj karty mi pokazują zainteresowanie płci przeciwnej. Czyli może pokazać się osoba, z którą, nie wiem, wyjdziecie gdzieś na randkę, porozmawiacie. Jakby nie bardzo widzę tutaj wejścia w jakieś takie poważniejsze relacje. Myślę, że dobrze by było, żebyście w tym miesiącu spróbowały zdefiniować, co Wam się nie podoba, jakiej zmiany chcecie. A dzięki temu łatwiej będzie podjąć później decyzję, co właśnie chcę zmienić. Zdrowotnie tutaj karty mi pokazują, że mogą odzywać się dolegliwości, które kiedyś mieliście. I tutaj proszę zwrócić uwagę na te symptomy. Też tutaj kwestia emocji jest. Piękny maj, piękna pogoda. Spróbujcie naładować się taką pozytywną energią na łonie natury. Na co powinniście zwrócić uwagę w tym miesiącu? Na szukanie swojego bezpieczeństwa, zdefiniowanie swojego bezpieczeństwa, co daje mi poczucie bezpieczeństwa, czy to osobistego, czy zawodowego. I spróbujcie zacząć w tym kierunku iść, nie zamykać się. Mimo że boicie się ruszyć trudnych spraw, tutaj karty pokazują, a może jednak warto. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu to poczucie bezpieczeństwa zdefiniujecie i powoli ono zacznie w waszym życiu się pojawiać. Karta tutaj rydwana, karta, która kochanków, przepraszam. Karta, która pokazuje taką nową drogę, podjęcie decyzji, wyruszenie w daleką podróż, ale podróż taką życiową, nie na zasadzie wyjazdu, ale właśnie takiej zmiany, poważnej zmiany, po której po prostu pojawi się harmonia. Może jednak warto zaryzykować i podjąć trudne tematy w swoim życiu. Wtedy dużo szybciej zagości spokój i harmonia. I tego właśnie Wam życzę na ten maj. Pozdrawiam Was ciepło.